Witajcie w Melinie, ponieważ jaki temat, taka lokalizacja. I dzisiaj oczywiście to, co obiecywałem Wam w artykule, który ukazał się na Wrzuć Info, czyli dzisiaj w środę. Otóż Szpital Wadowicki oraz Wadowicka Policja sugerują, że no, piszemy nieprawdę w naszych artykułach. No więc zacznijmy od początku i od wadowickiej lecznicy. Tekst, o który chodziło w całym sprostowaniu, jakie wystosował Szpital Wadowicki, to tekst na temat Szpitalnego Oddziału Ratunkowego przy szpitalu w Wadowicach. I moi drodzy, to nie jest tak, że Kierczak sobie siada na fotelu wieczorem i wymyśla, no może by tam jutro tam oczernić wadowicki szpital i tak dalej. No nie. Po pierwsze, nie chciałoby mi się tego robić. Najwyraźniej nie jestem aż tak kreatywny. A zwyczajnie przysyłają nam to ludzie. Przysyłacie to wy, czytelnicy, widzowie, palące was problemy. Na tym w ogóle polega cała filozofia serwisu Wrzuć Info. I moi drodzy, tekst, który ukazał się, dotyczył y, sytuacji na właśnie wadowickim sorze, tego, co tam się działo w miniony piątek. A działo się bardzo dużo, ludzie byli bardzo zdegustowani długością przede wszystkim oczekiwania, ale najbardziej w tym tekście mnie jako autora oraz was jako czytelników uderzył fragment odnośnie triażu, czyli segregacji pacjentów. I co się okazało, że nasz czytelnik opisał sytuację w ten sposób, iż lekarz, który miał dokonać triażu, po prostu wychodził do poczekalni, gdzie czekało mnóstwo osób i pytał, a, a pani to z czym? A, swędzi panią p***a, no to świetnie, zapraszamy e, za cztery godziny, bo na razie to nie jest tak palący problem. Ale mnie pali! No, bardzo mi przykro. E, słuchajcie, to jest, może i wydaje wam się śmieszne, natomiast no po coś jednak jest to RODO, e, po coś jest jakaś etyka lekarska i pacjent powinien czuć się dobrze. A e, jeżeli ma wstydliwy problem, to on nie ma w ogóle takiego obowiązku, a nikt tym bardziej nie ma prawa go zapytać, co mu jest, z czym przyszedł. Wadowicki szpital w swoim oświadczeniu w ogóle nie odniósł się do, do tego zarzutu stawianego przez czytelnika. Z tego sprostowania, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać sprostowaniem, no nic nie wynika. No tak, szpital powiatowy w Wadowicach działa świetnie, wszystko jest super, elegancko, jesteśmy najlepsi, a ty, Kierczak, przestań głupoty. No, moi drodzy, to tak nie może wyglądać. Dlaczego? Już wam, już wam tłumaczę. Otóż, posłuchajcie mnie teraz bardzo, ale to bardzo uważnie.
Jeżeli wy wysyłacie nam jakąś wiadomość, to oczywiście, że naszym obowiązkiem jest sprawdzić, co tam się działo i tak dalej, i tak dalej, podpytać innych informatorów. I my to wszystko robimy, my to wykonujemy. Czasami ci informatorzy mają błędne informacje, to się zdarza, ponieważ najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby zwrócić uwagę na problem. W tekście nie był ten szpital w Wadowicach obrażany, zresztą bardzo lubię panią dyrektor Bulanowską, nawet jej nazwisko znalazło się w jednej piosence, ale najważniejsze jest zwrócić uwagę na problem. A wadowicki szpital, kiedy my poruszamy te palące problemu, problemy czytelników, którzy opisują te sytuacje bulwersujące bardzo często, powinien zareagować jak najbardziej, tylko że nie w naszym kierunku. W kierunku może czasami personelu, może czasami jakiś, jakiegoś systemu, może czasami powinien przyjrzeć się temu, żeby ci pacjenci przestali w końcu narzekać. Dostałem dzisiaj świetny przykład tego, jak zostali potraktowani pacjenci bodajże w Mysłowicach. Kiedy było mnóstwo osób w poczekalni na tamtejszym sorze, wyszła osoba odpowiedzialna za kontakt z pacjentem i powiedziała: drodzy Państwo, jako że Was jest tak wielu tutaj, jest kolejny lekarz, miejmy nadzieję, że to wszystko sprawniej pójdzie, że szybciej zostaniecie obsłużeni. No i pacjenci wtedy czują się zaopiekowani. Czasami wystarczy kilka słów. No ale w wadowickim szpitalu, w wadowickim sorze nic takiego się nie stało. Ale ta cała sytuacja, to sprostowanie yy, wystosowane przez wadowicki szpital to jest pikuś, ponieważ później jeszcze wadowicki szpital zablokował możliwość komentowania tego posta wstawionego na Facebooku. Tak, żeby po prostu zamknąć ludziom mordy i żeby nikt nie mógł wytknąć im błędu. I podobnie zrobiła wadowicka policja. Wystosowali sprostowanie odnośnie naszego artykułu na temat dwóch młodych mężczyzn, którzy grozili nożem parze, chłopakowi i dziewczynie w Andrychowie dwudziestego ósmego lipca o godzinie dwudziestej trzydzieści, dwudziestej drugiej, coś w ten deseń. I e, bardzo zadziwia, bardzo zadziwia taka postawa <laughs> policji. Dlaczego? No, przede wszystkim dlatego, że można by się tam przyczepić do wielu rzeczy. Otóż e, wadowicka policja w sprostowaniu zaznacza, że e, tam kontakt był utrudniony i tak dalej, że nie mogli od razu reagować. Zupełnie informacje posiadam inne. Screeny, których, Jezus, nie chce mi się tego naprawdę wycinać, to znaczy Kubie pewnie, tych godzin, kiedy rodzice tego chłopaka, który był z dziewczyną, zaatakowanego, pokazywali policji. I tam wyraźnie widać, że jakby od razu rodzina pokrzywdzonego wiedziała, kto jest agresorem. Tak, tak jeden agresor, jak i drugi. Oni ustalili ich personalia i przekazali policji. I yy, policja prawdopodobnie już o północy wiedziała o tym, co to są za goście, gdzie oni mieszkają i tak dalej, i tak dalej. I można to było bardzo szybko załatwić. No dzisiaj już wiemy, że ten, ten chłopak, ten facet, mężczyzna, nie wiem jak to mam nazywać w ogóle, bo siedemnasto-osiemnastolatek odpowiada już jako dorosły, otrzymał, jedyne co otrzymał to w zasadzie dozór policyjny i zakaz zbliżania się do, pogrzyw- do, do pokrzywdzonych. Natomiast ten drugi chłopak, wobec niego prowadzone są czynności, jak czytamy w sprostowaniu z artykułu pięćdziesiątego kodeksu wykroczeń oraz podżegania do popełnienia wykroczenia, a to właśnie on dostarczył nóż. Co to oznacza? To dotyczy w zasadzie artykułu osiemnastego kodeksu karnego, czyli pomocnictwa, podżegania. Ustęp drugi tego artykułu mówi, yy, odpowiada za podżeganie, kto chcąc, aby inna osoba dokonała czynu zabronionego, nakłania ją do tego. Odpowiada za pomocnictwo, kto w zamiarze, aby inna osoba dokonała czynu zabronionego, swoim zachowaniem ułatwia jego popełnienie, w szczególności dostarczając narzędzie, środek przewozu, udzielając rady lub informacji. Odpowiada za pomocnictwo także ten, kto wbrew prawnemu, szczególnemu obowiązkowi niedopuszczenia do popełnienia czynu, czynu zabronionego, swoim zaniechaniem ułatwia innej osobie jego popełnienie. Czy wy, ludzie, nie znacie tych wszystkich artykułów? No pewnie, że znacie. No pewnie, że znacie. To nie może tak być, że Kierczak wchodzi na Google um, albo jakiś znajomy mu wysyła, że to chyba może być to. E, tylko wy doskonale przecież to wiecie. Ten gość to jest normalny przestępca. I tak go trzeba traktować. To jest dwóch przestępców, którym się coś w głowach po i bez przerwy e, wszyscy głaszczą ich po e, tych e, głupich łbach. Artykuł osiemnasty, moi drodzy. Artykuł osiemnasty i to jest kodeks karny, a nie żaden kodeks wy- wykroczeń. I to wszystko, co wam przeczytałem, to dotyczy tego drugiego sprawcy, tego cwaniaczka, który wczoraj do mnie dzwonił. Pierw Hardy i cwany, a później z obsraną zbroją. No ale y, tutaj y, bardzo ciekawy jeszcze komentarz do tej całej sprawy przytoczę. To, co się wydarzyło, to już nie tylko akt przemocy, to pokaz cynizmu i kompletnego zepsucia moralnego. Przyłożyć nóż do gardła chłopakowi, grozić dziewczynie, zniszczyć mienie, a potem mieć czelność dzwonić do redakcji, udawać świadka, a następnie grozić pozwem. To nie jest tylko perfidia, to pokaz całkowitego braku sumienia i elementarnej przyzwoitości. Sprawca zachowuje się, jakby nie istniało prawo ani jakiekolwiek granice. Zamiast żalu – buta. Zamiast odpowiedzialności – próba zastraszania. I to wszystko przy bierności policji. Jeśli tak ma wyglądać wymiar sprawiedliwości, to naprawdę jesteśmy w chorym systemie. I tutaj pan Paweł plus jeden, bardzo dobry, konkretny komentarz, który praktycznie wyczerpuje temat. To, co się wydarzyło z Natalią z Andrychowa, to jak yy, zamarzła przy sklepie w środku miasta. To pokazało nieudolność nie tyle policji, co systemu. I nie mówię, że nasz materiał na temat tego tragicznego zdarzenia coś zmienił, ale na pewno gdzieś ruszył tą kupkę kamieni i na pewno, na pewno dzięki temu i dzięki tym wszystkim materiałom, jakie pokazały się w ogólnopolskich mediach, coś się zmieniło. Coś się zmieniło i jak sami widzicie, teraz jest fala poszukiwań. Jeżeli ktoś zaginie, to już nie ma, aha, może poszła z koleżankami do galerii. Nie, nie. Takie zgłoszenia są od tamtego momentu traktowane bardzo poważnie. I tak powinno to wyglądać. A w tym przypadku ta dwójka gówniarzy czy dorosłych facetów, nieważne jak ich postrzegać, to są przestępcy i powinni zostać co najmniej na rok wycięci ze społeczeństwa. Posiedzieć w areszcie, przemyśleć sobie swoją, swoje zachowanie w więzieniu. Tam koledzy z celi nauczyliby ich rozumu i z pewnością to przyczyniłoby się do tego, że w przyszłości nie będą już wyjeżdżać na występy gościnne do innych miast i tam popisywać się i em, robić takie rzeczy, czyli niszczyć mienie, grozić komuś i tak dalej, i tak dalej. Pamiętamy z Andrychowa sytuację, gdzie dwie kobiety zostały pocięte nożem. Pamiętamy sytuację, w której chłopak zaatakował swoją babcię, wbił jej nóż w brzuch. W tej sytuacji, która miała miejsce kilka dni temu, to ta dwójka praktycznie Ta dwójka tych poszkodowanych praktycznie otarła się o śmierć. Nie wiemy, jakby się zachowali ci sprawcy, gdyby e, dziewczyna nie zaczęła bronić tego chłopaka, gdyby chłopak e, właśnie nie okazał się e, konkretnym gościem, tylko jakąś ciamajdą, to nie wiemy, co by się wydarzyło. Nie wiemy w ogóle, co by się <laughs> wydarzyło i to jest naj, najbardziej chyba przerażające w tej całej historii. Co by się wydarzyło, gdyby ojciec czy ojczym nie pojechał z tym chłopakiem po ten rower? Przecież policja by tego typka nie namierzyła nigdy. Dostali wszystko, dostali imiona i nazwiska, brakowało tylko ustalenia miejsca zamieszkania, mieli wszystko. A i tak twierdzą, że to oni zatrzymali tego nożownika pod sklepem, rozumiecie? Policja twierdzi, że to oni go zatrzymali. No nie! Wy go w konsekwencji przetransportowaliście do aresztu, czy to się tam nazywa yy, pomieszczenie tymczasowe na, na komisariacie, nie wiem. W każdym razie to ojczym razem właśnie z tym młodym chłopakiem zatrzymali tego gościa, trzymali mu kolano na gardle, ten nie mógł się ruszyć i tak leżał sobie aż do przyjazdu policji. I Bogu dziękować, że ten ojczym, kawał chłopa, nie zabił tego debila, e, którego miał e, pod butem, bo przecież on by poszedł siedzieć. On by normalnie poszedł siedzieć, chociaż można by to rozpatrywać jako zbrodnia w afekcie. Rozmawiałem z wieloma z was e, do późnych godzin e, i mówiliście, że gdyby to dotyczyło waszego dziecka, to no to nie będę mówił, co wy byście mu zrobili. I rozumiem was. Rozumiem was dokładnie i dość tego. System w tym kraju nie działa pod żadnym kątem w żadnej instytucji. Dlatego trzeba w końcu coś z tym zrobić. I nie ma mojej, i myślę, że waszej również zgody na to, żeby dwóch takich śmieci chodziło po mieście i groziło, przykładało nóż do gardła kogokolwiek. Bo jeżeli pozwolimy na to dzisiaj, to pozwolimy na to jutro, pojutrze i tak dalej. I kilka osób tam się oczywiście spruło w komentarzu, że o, pewnie nic byście nie napisali, jakby sprawca był śniady i tak dalej. Słuchajcie, yy, okazuje się, że w tym mieście, mówię o Andrychowie, ci o śniadej karnacji bardziej, to są osoby, które yy, pracują, które, nie wiem, robią wam jedzenie, wożą was w autobusach do szkół, do pracy. Właśnie ta, ta część rdzennych mieszkańców, że tak powiem, nie tylko w Andrychowie, w Wadowicach, w Kętach, to są ci ludzie, którzy, którzy po prostu popełniają takie czyny. Bo myślę, że to, co się wydarzyło, to nie dociera do, do was wszystkich chyba tak samo.
Przyłożenie komuś noża do gardła to nie jest kaszka z mleczkiem. To nie jest bójka dwóch gości, którzy dadzą sobie kilka razy po ryju i problem rozwiązany. Jeden leży na ziemi, drugi wygrał, fajnie. Mieli jakąś spinę, rozwiązali ją. Tutaj do zakochanej pary wieczorem przychodzi dwóch typów, z których jeden ma nóż. I teraz co się dzieje w konsekwencji całego tego zdarzenia? Tego, który przebił opony nożem, który był agresywny, podobnie jak ten, ten drugi, obrażali słownie, szarpali się z chłopakiem i tak dalej. To ten jeden został już chyba wypuszczony do domu i właśnie tak jak wspominałem, ma zakaz zbliżania się. A ten drugi, no, przespał sobie noc normalnie w domku, w mieszkaniu. Odpoczywał sobie i ćpał, tak jak się chwalił w jednym z telefonów. Ponieważ mamy też te rozmowy telefoniczne, żeby nie było, jeżeli ktoś nam spróbuje wytoczyć proces, to nie ma problemu, my pokażemy te dowody jak najbardziej. Obudźmy się w końcu może. I może przestańmy robić z siebie debili, chować się za paragrafami i tak dalej, i tak dalej. Bo czasami proste rozwiązania są najlepsze. A w tym przypadku najlepszym rozwiązaniem jest przyklepanie takich zarzutów, jakie powinny być, czyli grube z kodeksu karnego, odsiadka, a później powolna resocjalizacja. Bo komuś się tu chyba w głowie już całkiem popierdoliło. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo.